Witam Was serdecznie. Wybierajcie, co Was przyciąga. Możecie sobie zrobić pauzę. Kamień lub kartę. Hmm, dzisiaj czytanie wiadomość dla Ciebie. Poczuj, zobacz, który kamień lub która karta Cię przyciąga. Może się zdarzyć, że to będą dwie karty. Ja z tego miejsca, jak wybieracie, zapraszam do, na sesję prywatną oczywiście. Wszystkie informacje w opisie pod filmem, ale też do korzystania z listy czytań bezterminowych. Tam wszystko jest dokładnie tak poukładane, że cokolwiek wybierzecie z ostatnich trzech czy tam czterech lat, to dokładnie to czytanie jest dla Was. No dobra. Zaczynamy. Ach, światło jest takie sobie, no ale jest jak jest. Mm, słuchajcie. Yy, no mam nadzieję, że wszystko się nagrywa. Wiadomość dla Ciebie. Pierwszy wybór, pierwsza karta. Proszę bardzo. Karta. Yy, myślałam, że jest odwrotnie w ogóle, bo tutaj bardzo mi się podkreślał ten, ten księżyc i to, że on jest w odbiciu, nie? Czyli mogłoby nawiązywać też do tego, że coś tutaj się w was yy, przekształca, może się tworzy jakiś nowy sposób patrzenia na świat, że zawsze patrzyliście przez pryzmat tego, co myślą inni, a teraz bardziej się w was układa jakiś was osobi- wasz osobisty pryzmat. <clears throat> W opisie karty jest, kiedy skupiam się na moim wewnętrznym świetle, widzę świat poprzez oczy, poprzez taki nawet poprzez soczewkę miłości, tak? Piękne kolory, kamyczek zebra. Eee, tak, tu jest taka lekkość. Eee, tak jakby kierunek jakiś tutaj wam się sfokusował i wystrzelił, bo to są nie takim się obraz pokazuje, jakbyście łapali ten księżyc jak piłkę i go gdzieś strzelali w jakimś konkretnym kierunku, czyli szybko, e, konkretnie mm, na temat, że tak powiem. No dobra, co by się chciało tutaj pokazać dla was? Jaka jest wiadomość dla ciebie? E, potężny wojownik. Uch, w tym wszystkim świetle to ja tutaj. Nie czuj się mały, jesteś silniejszy, odważniejszy i ceniony bardziej niż ci się wydaje. Czas połączyć się z prawdziwym źródłem twojej mocy. I proszę, i to jest koliberek, któremu świeci ta trzecia czakra, czakra połączona właśnie z tym e, odczuwaniem mocy, z tą umiejętnością dawania, ale też brawa, e, brania, tak? E, czyli ani nie jestem ofiarą, ani nie jestem ratownikiem, po prostu odnajduję swoją moc i pozwalam też innym odnajdywać, odnajdywać tą moc na swój sposób, tak? Ehm, To jest dużo radości z tego odkrywania siebie, z tego, że mam możliwości, że mam moc, że jestem potężnym wojownikiem. <laughs> Dobra, słuchajcie, to światło mi tutaj tak zrobimy może, a może nie, a może tak. Zobaczymy. Zobaczymy, jak się będzie układało to światło. Ja jestem dzisiaj troszkę podziębiona. Mm, podziębiona to może złe słowo. Po prostu mam katar. Nie do końca go rozumiem, ale jest, tak? Yy, no dobrze. Co by się chciało pojawić dla ciebie w tym czytaniu? Po prostu uzdrawiająca energia. <laughs> Nie? Mówię o tym, że mam katar i pojawia się od razu. I tu jest wręcz taki wir miłości, który wypełnia nas swoim światłem i no już odpływam czasami, sorry, płynie mi teraz też do was. Eee, taka energia uzdrawiająca, tak jakby się pojawiło coś, co chce się uzdrowić, było gotowe do uzdrowienia i po prostu znalazły się, yy, znalazły się, yy, jak to się mówi, środki na to, żeby to uzdrowienie się zadziało. Yy, no czuję, jak mi płynie do was energia, więc tu jest też przepływ, tak? Pewnie jakaś energia uzdrawiająca do was płynie. <coughs> Czuję coś takiego tutaj też, nie opieraj się. Pozwól, żeby to się zadziało we właściwy dla ciebie sposób. Nie oceniaj tego. Po prostu popłyń z prądem. Wciągnij się w wir wydarzeń. Takie coś. Um. <laughs> A przyniesie ci to radość i takie uczucie, że tak, jestem w właściwym miejscu, tak, to jest dokładnie to, czego pragnę, czego potrzebuję, czego moja dusza dla mnie chce. Eee, tu może wymagać ta sytuacja troszkę odwagi, trochę męstwa, ale też jest takie uczucie, że właściwie jak już podejmiecie decyzję, jak postanowicie, że to tak, ja mam, ja mogę robić co chcę ze swoim życiem, ja mam poczucie mocy, to ten kierunek się sam znajdzie i też odnajdziecie taką część siebie, która będzie po prostu, będzie to dla niej oczywiste, że tu nie ma innej ścieżki, innej drogi i, <clears throat> i ja jestem gotowa, gotowy na tą podróż, na tą, na tą podróż, na ten kierunek i ja sobie tutaj doskonale dam radę też, nie? E, tu mam taką talię, bo wiecie, że ja mam te talie tak poukładane. Mam taką talię, która mnie tu przywołała. I zobaczymy, co ona wam chce przekazać, skoro mnie przywołała. Co tu chce się wybić, pokazać.
Szóstka pucharów, czyli mm, docenienie tego, że yy, tego, gdzie jestem, wdzięczność za to, co było. Yy, tutaj może też odejście od kogoś lub od czegoś z takim może troszkę jeszcze sentymentem, ale po prostu wiecie, że jesteście gotowi na ścieżkę, na drogę nową i po prostu z wdzięcznością odchodzę. Yy, zostawiając to, co było i otwierają się dla mnie, otwiera się dla mnie taka brama, to jest karta dodatkowa w tej talii, Kronika Akaszy, Kroniki Akaszy, bo to jest, to jest tarot yy, Gwiezdnych Dzieci. Yy, I takie jest uczucie jakby yy, coś tutaj się... O, zrobimy sobie taki klimacik tutaj, o. Czekajcie. Może właśnie fioletowe? Zobaczymy. O, fajne jest. Tak jakby się tutaj coś um, otwierało, brama. Z wdzięcznością patrzę w przeszłość, jestem gotowy na tą nową przyszłość, tak? Um, w której ja wyznaczam też zasady, więc tutaj to nie jest dla każdego, tak? Bo to musisz wiedzieć, czego ty chcesz i czego pragniesz i na co jesteś gotowa, gotowy w swoim życiu, bo to nie jest droga dla kogoś, kto nie wie, czego chce, albo e, ogólnie nie wie, o co mu chodzi. To jest jakby jasny kierunek, jasno wyznaczona ścieżka. I ja e, idę tam z taką pewnością, że ja wiem, co ja chcę zrobić, że ja wiem, w jakim kierunku idę ogólnie, tak? Więc tutaj to nie dla każdego będzie ta, ta brama, tak bym powiedziała. A oczywiście możecie po prostu usiąść teraz i pomyśleć, czego ja pragnę, czego ja chcę w swoim życiu, tak? W którym kierunku ja chcę iść. O, bardzo mocna karta. Z tym fioletem mi się tu połączyła. Nawet nie wiem, co to, chociaż można policzyć. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć pucharów. Pierwszy raz widzę tą kartę, ale ona jest przepiękna i mówi do mnie takim, że tu jest jakaś magia. Tu jest spotkanie jakichś osób myślących i czujących podobnie. Tu jest jakaś praca w, w grupie, w kolektywie, we wspólnocie. Tu jest yy, też między innymi jakiś taki jakby niesienie pomocy innym, ale może ogólnie Matce Ziemi. Yy, tu jest dużo czucia i wpływania poprzez to czucie na świat. Popatrzcie sobie, co dla was oznacza ta karta. Łączenie się też, to ta energia boska właściwie mi się tutaj pojawiła też w tym kręgu. To jest spełnienie na pewno emocjonalne i robienie tego, co kochamy. I czu, takie uczucie, że ja jestem we właściwym miejscu, mnie zadowala to, gdzie jestem, tak? <clears throat> Królowa Pucharów też. No, Królowa Pucharów to jest osoba, która czuje, to jest ktoś czuły, opiekuńczy, ciepły, ale też bardzo intuicyjny. Mm.
I też mam takie uczucie, że nawet jakby wokół was była pustynia, to wy macie pełen przepływ i jest pełno dla was wody i środków do życia. Mm, że to wy możecie też wyznaczać y, tą rzeczywistość wokół was i to, co, jak się ludzie wokół was czują, oprócz tego, jak wy się czujecie. To już jest taki właśnie jakby dalszy, dalszy ciąg. To nie jest znowu dla każdego, bo to też trzeba wiedzieć, co ja chcę, co ja czuję, kim ja jestem. Zaprasza po prostu do pójścia w takim kierunku. Dla niektórych będzie to dopiero pójście w tym kierunku, a dla niektórych dużo, dużo dalej. Dobra, co tu mamy jeszcze? Co tu mamy jeszcze? Triumf, sukces. A tak naprawdę jest to as mieczy. Ale tu jest jakiś triumf, jakiś sukces, czyli... Ale też oddzielanie starego od nowego. Grubą kreską bym powiedziała. Jaka jest rada ogólnie dla was? I jeszcze raz. Stoi w geście zwycięstwa, ale też mówi stand your ground, czyli yy, nie poddawaj się, ale też jakby utrzymuj swoją pozycję. Nie, to jest bardziej takim yy, wyznacz jasno i określ, co jest yy, dla ciebie wartościowe, warto i jakby walcz o to, masz odwagę. Nie tyle walcz, co tu jest takie jakby znalezienie się w takim miejscu, że ja dokładnie wiem, czego ja chcę i chcę, jakby wyglądał, żeby wyglądał świat wokół mnie i jestem gotowy walczyć yy, o to, żeby, żeby to tak pozostało i tak było, albo tak się stworzyło, tak? Tu jest takie utrzymanie swojej pozycji też troszkę, yy, ale yy, jasne wyznaczenie granic i pokazanie, yy, czego ja chcę, tak? Bardzo się to podkreśla. Jeszcze jedna karta. No szybko się coś zadzieje. To już poczułam tam wcześniej, w, nie pamiętam, przy której było karcie, ale poczułam to nawiązanie do tej ósemki buław. Ale też jest takie uczucie, że może nagle otworzy się coś dla, energetycznie dla wielu osób i wy będziecie jedną z tych osób, która nagle gdzieś popędzi szybko w jakimś kierunku, w jakimś celu. I to będzie dobre doświadczenie. To będzie tak jakby... To było oczywiste, że to jest wasze i dla was. Dobra. Drugi wybór, druga karta. Księżyc. I tu też jest księżyc na tej karcie, nie? Więc w pierwszej też było. Więc jest dużo takiego intuicji, tak? E, takiej wręcz takiej głębokiej, takiej jakbyśmy zapadli w jakiś sen, tak? Moja wiara ma moc przekształcenia traumy w uzdrowienie, konfliktów we wzrost i lęku w miłość.
I tu jest coś takiego, bo ja jestem zakorzeniona w, w mojej wierze, ale bardziej w kontekście w tym, w co wierzę, w co postrzegam jako oczywiste, rzeczywiste, prawdziwe. Ja mam jasne, jasno określone no, wierzenia w to, co jakby wierzę, że jest możliwe, prawdziwe i na tym bazuje ta moja moc, tak? I moje um, utrzymywanie e, się w świecie jak takie właśnie silne drzewo, a nie jak gałązka, która, wiecie, fruwa na tym wietrze, nie? Chociaż fruwające gałązki też mają tą zaletę, że one potrafią się dostosować do każdego miejsca i sytuacji, tam to jest olbrzymia mądrość też w tym. Spirytualne, oj kochani, i też jest czakra, patrzcie, trzecia, tak jak była w pierwszym wyborze, ale są też kochankowie, bardziej w kontekście mm, albo jakiś cudowny, cudowna relacja, cudowna przyjaźń, naprawdę taka na wysokim poziomie, albo wręcz związek, mm, tak, taki, ale takie uczucie budujące, takie, które prowadzi was może do nawet współpracy razem i pracujecie razem i tworzycie coś in, dla innych, dla świata. E, Tu jest bardzo dużo ciepła, dużo obfitości, dużo radości, dużo spełnienia i to jeszcze wzrasta, jest takie uczucie. I znowu, patrzcie, coś szybko się zadzieje, spadnie z nieba, <laughs> czyli to nie będzie jakieś się budowało długo, tylko nagle bęc, boom i zrobione. Ale macie też, żeby dbać o to, żeby się ładować, oczyszczać, chodzić w naturę, w naturę na spacery. Można też jakby, bo tu też mi przychodzi coś takiego, yy, można też po prostu usiąść i medytując znaleźć się w takim miejscu, które jest w naturze, czyli na jakiejś polanie, w lesie, na łące lub nad morzem, tak, że to jest zalecane. I macie też czakrę sakralną, czyli u was czakrami, tymi ziemskimi czakrami, pierwsza, druga, trzecia to są związane bardzo mocno z materią. Druga czakra to jest wręcz taka czakra kreatora, kogoś, kto tworzy. No i to się już czuło w tym właśnie tej unii, tak, w tym związku e, takiej bardzo uświęconym, e, że tam możecie razem coś tworzyć. To oczywiście może dla niektórych bardzo nielicznych oznaczać dziecko, bo to jest stworzenie czegoś, jakiegoś pomysłu, idei, kreowanie. Jaka jest rada? Finansowe i materialne zmiany. Więc tak jakby też wy, wybieranie tej ścieżki, którą pójdziecie w tym rozwoju, w tej pracy. Um, ja bym powiedziała, że to są takie zmiany, które mają was doprowadzić do obfitości, bo tam było dużo tej obfitości, tej radości, tego spełnienia. E, ale że tak jakby zwracajcie uwagę, gdzie was właśnie prowadzi, no nie?
Um, patience. Ale też jakby właśnie, nie? Że po prostu tak jakby już było zasiane ziarenko, albo mm, zasiewacie w tej chwili jakiegoś coś, co wzrasta i z cierpliwością będzie się rozrastało, że będzie wam się wydawało, że o wow, już tutaj osiągnęłam jakiś, prawda, poziom, a to będzie rosło i rosło i rosło i rosło, tak? Przez następne kilka lat co najmniej, tak pięć mam uczucie. Miłość się zaczyna, no dużo miłości, dużo wypełnienia taką emocjami cudownymi, nowy początek, jeśli chodzi o miłość, tak? I dla niektórych to będzie taka miłość postrzegana w kontekście mm, e, takim miłości e, e, bezwarunkowej, przyjacielskiej, ale tutaj bardzo dużo, duża część z was tutaj jest, to jest związek, tak? To jest miłość i to jeszcze taka miłość, która albo się zacznie w pracy, albo będzie prowadziła do wspólnej pracy nad jakimś projektem. No i znowu jest ta, słuchajcie, cesarzyca, kreatorka, tworząca, jeszcze z przestrzeni serca. Tu jest tworzenie czegoś, słuchajcie. Z tą drugą osobą albo, no bardzo się podkreśla, że z drugą. Może być dla niektórych, że same, ale z tą drugą osobą. Co mam tu więcej powiedzieć? Jak to się powtarza, już chyba piąta karta mówi o tym samym. Eee, otwórzcie się po prostu na to, na tą kreację, na to tworzenie, bo to przyniesie wam dużo radości i spełnienia. Trzeci wybór, trzecia karta. Hmm. Nie wiem, co to jest za kamień. To może być amazonit, ale może być też inny kamień. A kartę macie taką, dużo tych gałązek, nie? Takich rozgałęzi, troszkę takiego chaosu. Tak jak było trzeba posprzątać, nie? Prawdziwe uzdrawianie pojawia się wtedy, kiedy daję sobie pozwolenie odczuwać cokolwiek pojawia się za, mm, za tymi triggerami, które się pojawiają. Czyli czasami, wiecie, ktoś nas sprowokuje do czegoś, albo jakaś sytuacja nas sprowokuje do odczuwania jakiegoś uczucia, emocji. Ma nie, nie będę zła, przecież dziewczynki się nie złoszczą, nie, nie, spoko. A tutaj mówi, pozwól sobie to poczuć, co się za tym kryje, co tam głębiej chcę pokazać. Coś chce się posprzątać, mam takie uczucie, uzdrowienie jakieś się pojawia, tak? Eee, no dobra. No i co? Jaka jest dla ciebie wiadomość? Jaka jest dla ciebie wiadomość? Podnosisz się na wyższe, wyższe wibracje. Tutaj wszechświat chce cię uzdrowić, wznieść cię na wyższe wibracje, żebyś się lepiej czuła, żebyś lepiej wibrowała, żebyś lepiej żyła w emocjach, z dobrobytem, tak? Do tego prowadzą wyższe wibracje zazwyczaj. Jest jakiś opiekun wasz duchowy, który chce wam, was wspomóc. Anioł stróż bym nawet powiedziała, więc to jest taka postać, która jest z wami od urodzenia i też była waszym aniołem stróżem pewnie zapewne w wielu innych wcieleniach. To jest taka osoba, która zna ścieżkę waszej duszy i tego, co sobie tam zaplanowaliście. I ona tak jakby chce was tutaj, tu was wspiera, przypomina wam, jakby wam szeptała do ucha, mm, ej, ej, to jest to, a może to, a spróbuj to, nie? Takie wiecie.
Weź sprawę w swoje ręce i zareaguj, zadziałaj. To też mówi, nie? Czyli jak się pojawia jakaś chęć olbrzymia, żeby pójść na jakiś kurs albo pójść na jakieś e, wydarzenie, to nie ignorować tego, tylko to zrobić, bo z tego może coś wyniknąć, tak? Ja ostatnio poczułam mocno, że chcę pójść na ceramikę. Ja dosłownie miałam taki zrzut, ceramika i uczucie, że muszę pójść sobie na ceramikę. I mówię, sprawdzę sobie to, nie? I moja znajoma się odezwała, że chodź, idziemy na ceramikę, tak? No to już wiedziałam, że tu już coś grubo. I potem byłam na chórze i na tą ceramikę chciałam iść, nie chciałam iść. I ostatecznie mówię, dobra, dwa znaki przyszły, idę na tą ceramikę, tak? I co? I poznałam wspaniałe kobiety i wyniknęło też z tego to, że kupiłam sobie gong. Taki, jaki zawsze chciałam mieć, taki duży, piękny, bo tak się złożyło, że się zgadałam z jedną z dziewczyn również, ale też piękne historie dziewczyn. No, wiecie, no czasami e, po prostu pójść za tym, co się tam dzieje, nie? Co się pokazuje. I znowu, rób robotę. Weź akcję w swoje ręce, rób robotę. Tu, słuchajcie, tutaj mówię jakby, ty nie siedź z założonymi rękoma, ty po prostu rób robotę, tak? Druga karta już mówiąca tak, ej, my cię tu pchamy, pokazujemy cię, no nie? Idź, rób, działaj. Odetnij połączenia, odetnij kordy, odetnij więzy, tak? No i to jest bardzo proste. Eee, można oczywiście poprosić kogoś, żeby to dla nas zrobił, pójść na jakąś sesję. Można też zwyczajnie zapalić świeczkę w intencji odcięcia tego, co nas nie, co nam nie służy i co nas ogranicza. Wziąć sznureczek, wziąć nożyczki, poczuć, że jedna część sznureczka, można sobie przyłożyć, jest połączona, jest z, na, z naszej strony, a druga jest z tym wszystkim, co nas blokuje i co nas ogranicza. I po prostu mówimy, że odcinam się od to wszystkiego, co mi nie służy i co mnie ogranicza. Od wszystkich sytuacji, ludzi. Możecie to ująć jak chcecie, to jest nieistotne. Warto, żeby to powiedzieć z serca, bo ta energia i tak zadziała w najlepszy możliwy dla was sposób, więc to szczerze zalecam. I niech ta świeczka się wypali też najlepiej. Oczywiście jak się zdarzy, że musicie wyjść z domu, to wyłączyć, włączyć jeszcze raz. Świeczkę można wrzucić na pauzę, to nie jest nic strasznego. Uzdrawiająca energia znowu. No tu jest uzdrawianie, ale też jakby pchacie do ruchu, że to nie jest tak, że idziesz sobie i ktoś cię uzdrawia, tylko że ty działasz, że to też jest takie uzdrowienie poprzez działanie, tak? Eee, I ty naprawdę poczujesz zmianę. To jest takie uczucie, no nie? Co jeszcze? Ptasia kąpiel. To jest piękne, bo to jest zmyj kurz ze skrzydeł, abyś mógł latać swobodniej. I to jest piękna karta i też mówię o uzdrawianiu, o oczyszczeniu, więc tutaj ewidentnie coś wam się, macie taki moment jakiegoś oczyszczenia. Piękna karta, prowadząca do jakiejś wolności, tak? I normalnie wam ją przeczytamy. Ptasia kąpiel. Oczywiście na tyle, na ile ja w ogóle zobaczę te literki. Na pewno zobaczę, luz. Najwyżej pójdę po okulary.
Tak sobie zrobimy. Mm, czekajcie, jak tu zrobimy? Tak zrobimy. Koliber zaprasza cię, byś popluskał się w oczyszczającej wodzie, która, która zmywa wszelkie śmieci, jakie nagromadziły się w twoim umyśle, domu lub ciele energetycznym. Ta karta może też być zachętą do uwolnienia się od niezdrowych nawyków, czy to związanych z jedzeniem, piciem lub twoim uwikłaniem w negatywne media, technologie lub szkodliwe związki. Co najważniejsze, koliber przysiadł na twoim ramieniu, dając ci znać, że to przesłanie jest tak lekkie i łagodne jak on sam. Nie musisz się wstydzić ani obwiniać, po prostu zastanów się, w którym aspekcie twojego życia przydałoby się dziś sprzątanie, a potem zrób jeden mały krok, aby nieco zmniejszyć ten ciężar. Może zechcesz uporządkować swoje biurko, wysprzątać szufladę lub postanowisz wyłączyć komputer, telefon bądź telewizor choć na kilka minut dziennie. Jeśli czujesz potrzebę detoksu energetycznego, spróbuj zrobić sobie długą kąpiel z dodatkiem soli morskiej i przez cały dzień pij dużo wody. Można też sobie zrobić, słuchajcie, prysznic, yy, yy, jakby nacierając się solą, nie? I to sobie spłukać. Yy, możesz też oczyścić swoją przestrzeń, wzywając na pomoc boskie byty, na przykład Archanioła Michała lub yy, jakiegoś znanego ci archanioła, którego lubisz na przykład, tak? Boskiego królewskiego kolibra na przykład też, tak? Wystarczy, że poprosisz o pomoc w oczyszczeniu twojego domu lub dowolnej innej przestrzeni fizycznej z niższych, cięższych energii. Wyrób sobie nawyk codziennego skanowania swojego ciała energetycznego, analogiczny do codziennego mycia, czyli codziennie sobie na przykład można się naładować światłem, energią światła i miłości, poprosić, żeby rozpuściła w nas wszystko, co jest do oczyszczenia i wypełniła nas całkowicie tą energią światła i miłości. No to ewidentnie macie jakieś podwyższenie wibracji, oczyszczanie i to już w pierwszej karcie było i teraz ostatnia, że tak powiem, bo mówię, pięknie to zamyka. Będąc w stanie odprężenia lub medytacji, oddychaj głęboko, kierując się ku tym obszarom, w których wyczuwasz napięcie lub opór. Następnie wyobraź sobie magiczną sadzawkę, w której kąpią się ptaki, przepełnioną krystalicznie czystym światłem. Pozwól sobie na wesołą zabawę w jej orzeźwiających wodach, spłukujących wszelki mrok i podnoszących twoje wibracje. Gdy uwolnisz swoje pióro od zbędnego ciężaru i rozświetlisz się fizycznie i duchowo, wzlecisz w górę łatwo i pewnie. Afirmacja. Czuję się czysty, lekki i pełen energii. Dobrowolnie i bez trudu uwalniam się od nieporządku i tego, co negatywne w moim ciele, umyśle, energii oraz w moim fizycznym otoczeniu. Piękny przekaz. Przepiękne. Mam nadzieję, że będziecie mieli miły dzień, kiedykolwiek to oglądacie. Zapraszam na czytania prywatne, zapraszam do korzystania z listy czytań bezterminowych. Tam jest mnóstwo czytań, które można otwierać kiedy zechcecie. <clears throat> Te, które Was przyciągną.
One mają dla Was wiadomość. Zapraszam też jeszcze, można się zapisać, słuchajcie, na kurs czytania kart intuicyjnych, bo dopiero było pierwsze spotkanie i to jest właśnie nagrane całe i była tylko mowa o wielkich arkanach. Więc jeżeli ktoś jeszcze chciałby dołączyć, to jest ostatni moment. W czwartek jest drugie spotkanie i potem już jakby nie będzie zapisywania, więc um, tyle. Wszystkie informacje są w opisie pod filmem. Trzymajcie się, pozdrawiam Was. Eee, no, dbajcie o siebie.